Teraz zostaje pytanie, czy tak naprawdę, bo to nie jest czy Helm, Helm Kustomize, tylko pytanie jest takie połączenie jednego i drugiego. Czyli ta standardowa opcja, że mamy Helma, który nam wszystko generuje, a potem jeszcze Kustomizem zmieniamy pewne fragmenty.
Nie, ja naprawdę to jest. Widziałem jedną tylko polecajkę na takie, co inaczej, spotkałem się tylko raz z taką jawnym wskazaniem tego i to było w tym, ponieważ Helm był do, kiedyś do Consula był bardzo mocno ograniczony od HashiCorpu. I rekomendowali, że jak chcesz sobie pozmieniać, to zrób builda i przeleć go dopiero Kustomizem. I kur... wiesz co, ja ci powiem tak, dla mnie to jest już piekło, zaczyna robić piecze.
Znaczy, dla mnie to jest tak samo jak do, dostawanie się do prywatnych funkcji w kodzie przez refleksję i inne rzeczy, że polegamy na tym, że kawałek będzie wyglądał i prosimy się o to, żeby to się za chwilę rozwaliło. No tak, dla wewnętrznego użycia absolutnie nigdy nie, bo to, to, jest, to jest po prostu absolutna rzeźnia. Dla zewnętrznego, zgodzę się tym, kiedyś te helmy były ograniczone, teraz mamy te wszystkie możliwości rozszerzenia i labeli, i obrazów, podmiany, zmiany i tak dalej, to już prawie nie jest potrzebne. A jeżeli nagle ktoś czuje potrzebę, to ja bym zobaczył, czy na pewno nie można tego modyfikować i czy na pewno nie robimy czegoś totalnie pod prąd. Bo to śmierdzi czymś takim, że ja wiem lepiej niż ludzie, którzy na przykład wydają tego Prometeusza. Więc mm, tak, yy, dla mnie to jest takie bardzo poważne, powiedziałbym, że pomarańczowe, wpadające w czerwone nawet światełko.
Dobra. Dobra. Jest jedna rzecz, która w Helmie potrafi być bardzo dobra i bardzo zła.
Dodajesz.
<laughs> Przy produkcie jest bardzo dobra, przy naszym wewnętrznym potrafi znowu skrzywdzić. Nie mamy tego zupełnie w Kustomize, a Szymon, odnoszę się do hooków i testów. I żeby teraz tylko wprowadzić, o co chodzi, Helm ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć hooków. Mamy akcję pre-post install, pre-post delete, pre-post upgrade i pre-rollback, post-rollback oraz taki ostatni, który też jest pod komendą helm test, czyli zrobienie testu. I chodzi o to, że na naszym klastrze w tym momencie mamy specjalne możliwość wrzucenia specjalnych hooków, podpięcia się pod wywołania w tych momentach eventy i coś może zostać na Kubernetesie, przykładowo tutaj w tym miejscu, to jest odpalanie joba kubernetesowego. Po prostu, który nam coś sprawdzi, przetestuje, zobaczy, jak to wygląda. Na przykład, Szymon, twoje ulubione ten pre-install, pre-upgrade, jeżeli mamy connection string do bazy danych, to zrób e, upgrade, e, migrację schematu albo, albo seedowanie bazy.